Hejcie kochani, lubicie się bać, lubicie historię Lany, w tym dwa w jednym. Słuchajcie, dzisiaj będziemy poznawać prawdziwą historię Lany, słuchajcie. Możliwe, że prawdziwą, jakie to jest creepy. W ogóle to wszystko jest creepy tutaj. Zobaczcie, tu mamy obrazy jej. To też jest trochę creepy. Na tyle creepy, żebym powiedziała a i w ogóle, żebym krzyknęła. Dobra, co to jest? To jakaś ręka z ziemi normalnie wyssana. Ja cię kręcę. Wow, ale to jest creepy. Fałszywe odniesienie. Sukces oryginalny zginie. Co to znaczy? Widzowie, czy wiecie może, co to znaczy? Bo to jest na razie creepy. Na razie na tyle się boję, że nie mogę. Dołączyłam do gry Forest. No słuchajcie, ja nie wiedziałam o tym, że słuchajcie, takie coś jest. Dzisiaj postaramy się ją odnaleźć, ale nie mówię, że to będzie jakieś hiper proste, ani nic z tych rzeczy. Po prostu będziemy, słuchajcie, iść przez ten las, aż dostaniemy suknię. Chodź, Lisa. Chodźmy za nimi lepiej, bo będzie tak mi raźniej. The hands, czyli te ręce. No dobra, widzowie, teraz zobaczmy tutaj. Ja jestem pierwszy raz w tej grze, ja nigdy w życiu nie grałam w tą grę. I w ogóle, dobra, zobaczmy, co to jest. Tu mamy jakieś te. Czy to jest pierwsza skatywanka? 0 na 4. Mamy znaleźć takie minki. Bardzo fajne, bo słuchajcie, taka gra nawet fajna. Mamy znaleźć minki, trochę się zacina ekran, z czego utrudnia nam tą zabawę. Pytanie, co my tu mamy właściwie robić? Ktoś idzie za mną cały czas, ale mnie boli gardło. Nie, no ja muszę herbatę napić się. Find me, czyli znajdź mnie. Z angielskiego na polski. No dobra, ja sobie napiję herbatę, bo oczywiście głos mi wygasł. Wcześniej rozmawiałam przez telefon. Skąd ona to? A dobra, myślałam, że kurde, ona już otworzyła ten portal. Dobra, trzeba tutaj poszukać różne takie zakamarki. A, wiecie, trochę się boję, bo te roślinki takie są creepy. W ogóle to wszystko jest creepy. Taki obraz nawet, kurde, niewyrazisty w ogóle. Nie no, fajnie. Fajnie, że jesteśmy w tej grze. Skąd oni to? Ej, skąd oni to biorą?
Czyli my mamy tutaj dać? Okej, ja chyba wiem, o co tu chodzi. Okej, i słuchajcie, tutaj mamy mniej więcej te klikać. Chyba. Chyba o to chodzi, ale nie wiem. No dobra, widzowie, o co chodzi? O to jest pytanie. No słuchajcie, się trochę ściemnia bardziej. Ja bym powiedziała, nie da się tego przejść. <laughs> Tak bym to powiedziała. Nie wiem na razie, o co tu chodzi. Na razie tu tylko jedna osoba tego ogarnia. Co teraz? A mnie się pytasz? Nie wiem. Kurde, nie wiem. Sam se weź to. Kurde mać, no to jest trudne. To trzeba cztery. To trzeba aż cztery. Te. Cztery minki. On ma chyba. O nie, ma tylko jedną. Dobrze, że to jest współpraca, bo ja bym... Poczekaj, Lana musi wyjść. Jak to Lana musi wyjść? Gdzie ona jest? W takim bądź razie. Ona tu żyje? W tym lesie? A jeżeli tak jest, to słuchajcie, ja się tym bardziej boję tego lasu. Kurde. Tu Lana nawiedza ten las. Nie patrzę ci do góry. I nas obserwuje. Tak czy siak, ja, słuchajcie, się bardzo boję tego lasu. Bardzo, naprawdę bardzo. Ale ona będzie nas goniła za moment. Coś tak czuję, że tak jednak będzie, że dużo Lan będzie nas goniło. I po prostu ja muszę się jakoś wydostać z tego lasu. A to jest, co to jest napisane? A, dobra, to my przeczytaliśmy, co nie? Co to? Ej, patrzajcie na to! To jest Lana! Czy to jest Lana? Tyle, że uwięziona w tej skale. Okej. Widzowie, czekajcie momencik. Tutaj jest coś napisane. Kiedy była młodą dziewczyną, zdiagnozowano u niej zagrażającą życiu chorobę. Zagrażającą życiu chorobę zdiagnozowano u niej. Okej, czyli ona mogła umrzeć, nawet gdyby lekarz nie podjął się tego ryzyka, jej po prostu, no. Matko jedyna, jak tu szeleści mi w tle w ogóle. Ja nie rozumiem tej gry. Dobrze, że jesteście ze mną, bo sama bym się przestraszyła przejść tą grę, wiecie. Nie mówiąc wam ani nic, bym się w ogóle przestraszyła, bo bym miała taki większy, wiecie. No. Okej, tu mamy jakieś dłonie. Czy one nas mają zgnieść jak robaka? Chyba nie. Okej, coś czuję, że tędy się idzie.
Może to był fałszywy alarm, bo tu po prostu ludzie przychodzą. Lana, dlaczego zabiliście gracza? Co? Lana kogoś zabiła? Ja myślałam, że Lana to dobra. Jest! Słuchajcie, ktoś odnalazł te minki. Dobra, i teraz co? I teraz co? Jak ktoś odnajdzie te minki, to co? To wraca? Proszę, ja chcę wrócić, ja chcę wrócić. Ja chcę wrócić do swojego domu, do swojej rodziny. Proszę, proszę. Oh my gosh! I co? I słuchajcie, mamy przejść przez ten portal? Ale tu za dużo ludzi jest, aby przejść przez ten portal. Trzeba poczekać na następny. Ej, to jest nie fair, bo tu tak dużo ludzi jest. Ej, no weźcie, kurde, bro, posuńcie się, to ja mam przejść. Ja chcę, ja chcę, ja chcę, proszę, ja chcę, ja chcę, ja chcę. No nie no! Tylko 4 ludzie, a! Okej, widzowie, tylko 4 bierze Lana. W sensie ten portal bierze, nie Lana. I po prostu zobaczymy, co będzie dalej. Tylko jak ci ludzie się posuną, to będę mogła wiedzieć, co będzie dalej. Bo akurat tutaj to nie wiem. No proszę! Ja chcę, bro! Bro, proszę! Ja chcę się wydostać! To ja tu nagrywam! Ty królu wielki, posuń się! Ja! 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 Proszę ja! Proszę ja! Proszę ja! No przecież... No widzieliście przecież. Portal mnie chciał wciągnąć, nie ich! Ich to może wypluć. Dawajcie mi tu portal. Szybko! Szybko, bo tu wszyscy są! A, Lana, słuchajcie, Lana tu jest! Lana tu biega za kimś! Ej, zobaczcie! Dobra, ja chcę, ja chcę, ja chcę, ja chcę. Proszę ja, proszę ja, proszę ja, proszę ja, proszę ja, proszę ja, ja chcę. Okej. Mnie wchłonie portal i jeszcze kogoś. Dobra. On staje, ona staje. Weź portal, mnie wchłoń. Przecież to ja jestem ta odpowiednia. Okej, okej. I co? I fajnie. I fajnie się tu gra. Nie no fajnie, on miał mnie połknąć. Gdzie to jest? A bo ja wiem. Ja nie wiem. Nie wiem. Pierwszy raz w to gram. Pierwszy raz w to gram. Tak szczerze, szczerze. I nawet nas nie wziął. Zobaczcie. Jaki sprytny portal.
I co? I fajnie było na portalu. Ale ten dźwięk po prostu mnie dobijał. Cześć, Lana, co się stało z tobą? Ty zwariowałaś przez to, że tyle lat byłaś w tej jaskini, ja ci współczuję, Lana. Naprawdę ci współczuję. I przepraszam! Przepraszam, jeżeli coś zrobiłam. To Liny wina, nie moja. Weź Linę zabij, a nie mnie. Nie no, nie wiem, czyja to wina, tak naprawdę. Weź proszę, portal, portal, proszę ciebie. Proszę, szybko, szybko, szybko. Bo tu Lana jest. No żarty sobie stroisz teraz? Ale przecież to ja byłam. Cześć, Lana. Dobra, słuchajcie, idziemy, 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 szybko, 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 szybko. Ja tylko w ją stuknęłam i słuchajcie tego. Ona mnie zabiła. Lana mnie zabiła, słuchajcie. Te Lany tu zabijają jak nie wiem. Mhm. I co, my mamy pójść w te same miejsce, aby nas zabiła? Bez sensu ta gra. Do kitu z nią. Podobno się da mieć te ubrania Lany. No raczej wątpię. I do czego są te kulki? Może ktoś mi łaskawie powiedzieć? Cześć. Mhm. Tak szczerze, szczerze, boję się. Idę po więcej. Aha. Tylko jeden, nie mówię, w porządku, fac. Aha. Bardzo fajnie się tu dzieje na tym czacie, powiem. To są podziemia, w których Lana jest zamknięta w tym momencie, pod Dress to Impress. Czyli to jest powiązane bardzo mocno z Dress to Impress. Słuchajcie. I możecie napisać własną w ogóle teorię na temat Dress to Impress. Ja już się bałam, że tu za mną jest Lana, to jakaś Jenny. Dobra. I no. I napisać, czy Lana jest zła, czy nie w końcu. Chociaż teraz jestem w porządku, wszystkie rachunki medyczne i ból pozostawiły jej rodzinę w długich na zawsze. Ojeju, to ja współczuję.
Wiecie, o co tu chodzi? Że tej medyczne i ból postawiły jej rodzinę w długich długach na zawsze. Czyli jej rodzina ma jakieś długi i ją to boli, słuchajcie, że ma rodzina jakieś długi, które jeszcze nie zapłaciła w dodatku, więc tym bardziej ją to boli, że słuchajcie, jej rodzina... Czy Lana tu nie żyje? Ej, Lana nie żyje. Lana nie żyje. Ej, help! Teoria o Lanie, czyli Lana jest martwa. Martwa jak ryba jakaś. Kurde mać! To jej... Dobra, widzowie, już wiem, co się stało. Mam taką teorię, ale nie wiem, czy ją mówić na odcinku, czy po prostu ją zostawić w sekrecie. Ale ta Lana, nie dość, że nie zapłaciła podatków, z czego rodzice powinni zapłacić, współczuję jej rodzinie najmocniej na całym świecie. O, azbest. Mój syn zjadł azbest. Nie no, wylał na mnie azbest. Coś tam, coś tam. Nie pamiętam tego trendu. O, z azbestem. I słuchajcie, nie to, że Lana nie zapłaciła tych podatków, to jeszcze, słuchajcie, jej rodzina była w trudnej sytuacji, to jeszcze Lana umarła. Albo umarła, albo to jakiś fake grób, wiecie. No słuchajcie, możecie napisać w komentarzu, co o tym sądzicie. Ja was serdecznie zapraszam na moją grupkę Ciasteczka Julci, bo słuchajcie, wiecie, możecie dołączać, możecie, słuchajcie, różne tam pisać rzeczy, ja wam odpisuję najczęściej. Zobaczcie, co tu jest na górze, nie patrzeć w dół i po prostu no. Możecie się wspinać na górę, będzie fajnie. I no. <laughs> Okej, słuchajcie. Więc jeżeli wam się podobało, możecie kliknąć łapkę w górę, subika, dzwoneczka, no i pisać, o co chodzi w tej grze i czy Lana wróci. No, a ja się z wami żegnam w mrocznym sekrecie. Bajo!